Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Paweł Kulicki, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach. W minionym tygodniu, to jest w okresie od dwudziestego do dwudziestego szóstego kwietnia, Straż Pożarna zanotowała pięćdziesiąt trzy interwencje, w tym czterdzieści cztery zgłoszenia dotyczyły pożarów, a dziewięć miejscowych zagrożeń. W grupie pożarów dwa zdarzenia z monitoringu z Galerii Siedleckiej oraz ze szpitala okazały się fałszywe. Kolejny raz dużą grupą były pożary nieużytków oraz pożary na terenach leśnych, bo było to aż trzydzieści trzy zdarzenia. dwudziestego kwietnia odnotowaliśmy trzy, trzy zdarzenia związane z gaszeniem lasu oraz jeden tragiczny wypadek w Ujrzanowie dwudziestego kwietnia o szóstej rano. Jadący z, z nadmierną prędkością samochód osobowy uderzył w drzewo. Siła uderzenia była tak wielka, że dwie osoby poniosły śmierć na miejscu. dwudziestego pierwszego kwietnia e, strażacy trzy razy gasili pożary traw oraz e, brali udział w likwidacji skutków wypadku drogowego z udziałem samochodu osobowego i motocyklisty. Motocykliści czy rowerzyści mają mniejsze szanse w, w tego typu zdarzeniach, więc y, obrażenia odniósł młody chłopak, który, który jechał motorowerem. Został po wstępnych badaniach i zaopatrzeniu przez, y, medycznym przez y, strażaków, został przekazany zespołowi pogotowia ratunkowego i odwieziony do siedleckiego szpitala. Począwszy od środy dwudziestego drugiego kwietnia zaczął się czas bardzo aktywny dla strażaków. I tak odpowiednio w środę siedem razy pożary traw, w czwartek dwudziestego trzeciego osiem razy, dwudziestego czwartego pięć takich pożarów, dwudziestego piątego kwietnia trzy pożary lasów na terenie gminy Kotuń, przy czym jeden pożar okazał się pożarem bardzo dużym, dwa hektary. W działaniach tych, przy, tym, przy tej akcji brało udział sześć zastępów straży, dwudziestu ośmiu strażaków. Strażacy bezpośrednio od tego pożaru zostali przedysponowani do Żeliszewa, gdzie dwanaście hektarów łąki na podłożu torfowym się spaliło. Tam również trzydziestu strażaków brało udział w akcji. I nieomal w tym samym czasie w Kotuniu kolejny pożar lasu, gdzie znowuż gaszenie wymagało użycia dosyć dużej ilości sił i środków. dwudziestego trzeciego kwietnia strażacy zostali wezwani do zdarzenia na terenie jednego z przedszkoli w Siedlcach. Otóż na placu zabaw pojawiły się owady z gatunku osowatych. Zaniepokoiło to wychowawców, bo na placu zabaw przebywają małe dzieci, więc wezwano strażaków. W toku rozpoznania strażacy ustalili, iż owady są niegroźne, bo były to trzmiele. Dodatkowo one są objęte ochroną gatunkową, więc działania polegały na tym, żeby przenieść te owady w inne miejsce, które nie będzie niepokoiło ludzi. Tego samego dnia wieczorem Do stanowiska kierowania wpłynęło zgłoszenie, że w jednym z budynków wielorodzinnych w Siedlcach wyczuwalny jest gaz. Skierowano na miejsce strażaków Siedleckiej Komendy. Po przybyciu okazało się rzeczywiście, że gaz jest wyczuwalny. Wskazania przyrządów pomiarowych pokazały, iż w tym rzeczywiście gaz się ulatniał w tym, w tym mieszkaniu. Przyczyną tej sytuacji był niezakręcony kurek kuchenki gazowej. Osoby te zostały przekazane zespołowi karetki pogotowia, która była obecna na miejscu tego zdarzenia. Na koniec chciałbym Państwa poinformować, że w niedzielę odbyła się siódma ogólnopolska pielgrzymka strażaków na Jasną Górę. Udział w niej wzięli również strażacy Siedleckiej Komendy pod kierownictwem komendanta miejskiego w Siedlcach, pana brygadiera Andrzeja Celińskiego oraz strażacy z kilku jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z naszego terenu. To wszystko, co chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.